Czysty i błyszczący samochód pod Sejmem jest jak igła w stogu siana. Jego znalezienie graniczy z cudem. Od większości poselskich aut zaschnięte błoto odpada płatami. Nasi parlamentarzyści są tak pochłonięci wymyślaniem ustaw, że nie mają czasu nawet pomyśleć o przejażdżce do myjni.
Rzadko kiedy pucuję swój samochód, tak mniej więcej raz na pół roku.
I to nie tylko z braku czasu. Niektórym, tak jak posłowi Iwińskiemu, słowo czyścioszek po prostu źle się kojarzy.
Kiedyś było takie powiedzenie, że nie, nie kradnie się brudnych samochodów. I, i, I wtedy ja pamiętam taką scenę, która brzmi jak z dowcipu, że ktoś, kto czyścił i mył stale samochód, to mu gwoździem wyryto czyścioszek.
Takich oporów przed czystością nie mają panowie policjanci, którzy z namaszczeniem pucują swoje cztery kółka. Kto jak kto, ale akurat oni powinni świecić przykładem. Tak jak świecą się ich autka.
Ja mam zawsze czyste auto.
Posłowie nie są już takimi czyścioszkami, a skoro boją się myjni jak diabeł święconej wody, powinni też zacząć się bać własnych pomysłów, bo w końcu okaże się, że tylko oni będą bulić za umorusane samochody. Nina Kołakowska.